Dzień dobry, moje kochanie panie, witam się z Wami serdecznie. Dziękuję, że zaglądacie na ten kanał, za nowe subskrypcje i za łapki w górę. Chciałam Wam pokazać dzisiaj trzy takie stylizacje i w każdej z tej stylizacji moja córka mówi, że popełniam błąd. A ja oczywiście jej wierzę, bo ona studiowała modę, czyli tak po angielsku mówią na to fashion. Więc jak ja tak bym się ubrała, to ona oczywiście zwróci uwagę i mi powie: mamo, ale ty popełniasz błędy w tej stylizacji. Dla mnie wyglądam normalnie. <laughs> Znaczy, jak można wyglądać nienormalnie? No dla mnie wyglądam ok. Ale ona by mi zaraz zwróciła na pewną rzecz uwagę. Ciekawa jestem, czy też zauważyłyście to. A teraz Wam pokażę następną stylizację i po niej jeszcze następną i wtedy Wam powiem, jakie błędy w niej popełniam, według mojej córki oczywiście. Zobaczcie, czerwona bluzeczka, czarna spódnica, czerwone butki, no co w tym może być złego? To wszystko wygląda według mnie ok, więc to nie ma nic w tym złego, ale dla mojej córki by mi powiedziała, no ty tak nie możesz wyjść. Więc jeszcze następna, jeszcze jedna stylizacja i wtedy Wam powiem, jakie to błędy ja popełniam, kiedy właśnie planuję gdzieś tam wyjść i wydaje mi się, że wyglądam fajnie, a nie jest tak. I to jest moja już trzecia stylizacja, tak jak ja Wam mówiłam, że w tamtych dwóch popełniłam błędy, a w tej moja córka by zaakceptowała, by mi powiedziała, to jest w porządku, dlatego że kolor butów różni się od koloru, nie kolory, <laughs> koloru mojej bluzki, koszuli, cokolwiek, czy tam sweter, no cokolwiek w tym sobie założymy w tym czasie. Więc, a moja córka uważa, że nie można mieć takiego samego koloru butów, co mamy ubrane na górze, czyli może to być marynarka, sweter, no cokolwiek, więc musi się odróżniać, żeby nie było to samo, a ja jestem takiej tej starej szkoły nauczona, że buty, nieraz dawniej był zegarek, torebka, żeby to wszystko było takie, wszystko pod kolor, prawda, takie matchy matchy, ale teraz właśnie jest inna moda i to już nie używamy w ten sposób, więc tak bym mogła wyjść, chociaż jest tu niby taki lekki odcień niebieskiego, ale to nie jest niebieskie, tylko bardziej takie zielonkawe, nie wiem jak to wyjdzie na kamerze i buty są niebieskie, więc tak by mi powiedziała, tak jest ok, bo już nie jest ten sam kolor. A powiedzcie mi, kochane panie, jak wy uważacie i jak wy się ubieracie, czy tak jak ja lubię właśnie, jeżeli mam czerwoną bluzkę, czerwone buty, jeżeli mam czerwone buty, bo też może być, że nie mamy, czy na przykład białą bluzkę, białe buty. Więc powiedzcie mi, panie, jak wy uważacie i czy też właśnie stosujecie teraz tą nową metodę, że buty nie powinny być pod kolor na przykład bluzki czy swetra, czy tam cokolwiek mamy u góry założone. To na razie, kochane, dziękuję bardzo za oglądanie. Pa, pa!